Sędzia włącza tutaj zielone światło, wtedy wszyscy zawodnicy wyjeżdżają do startu. Mają na to 2 minuty i no generalnie myślę, że sędziowie są bardzo skrupulatni, tak? Czyli te 2 minuty starają się przestrzegać.
Jestem bardzo wzruszony, bo nie wiedziałem, że tak to wyjdzie. Witam wszystkich serdecznie. Dziękuję panu Henrykowi, że przybył tutaj do nas. Dziękuję tutaj synom, wnuczkom Wiesława Rutkowskiego, że są z nami.
Że wszystkie zawody, w których będę startował, na pewno będę starał się pojechać jak najlepiej, jechać jak najlepiej, dobrze punktować i to się później gdzieś tam napędza, nakręca i jeżeli to uda się osiągnąć, no to będzie ok. Ja na pewno będę miał parę poważnych startów, do których się będę szykował i myślę, że to wszystko, co sobie zaplanuję przed sezonem, w dużym procencie się zrealizuje. Na pewno będę ostro pracował, żeby tak też było.
Jestem związany z Wrocławiem jeszcze przez 2 lata. No, chciałbym jeździć jeszcze w Ekstralidze, dopóki mogę, bo jest tam o wiele więcej startów niż w drugiej lidze, w pierwszej, także samo to mnie motywuje do zostania w Ekstralidze. No i przede wszystkim to, że mogę jeździć z najlepszymi, uczyć się od najlepszych i na razie jeszcze efektu nie widać, ale cały czas wszystko procentuje i może w końcu wybuchnie tak, że oby jak najszybciej, żeby były punkty.
Kasku czerwonym. Bartosz Szymko po drugi kask niebieski do końca wyścigu.
Znaczy, myślałem, że będzie mniej zaciętości, bo to jednak zawody memoriałowe i z reguły one wywołują mniej emocji, ale jednak wszyscy jechali chyba na maksa. Zresztą w pewnych momentach było widać, że aż za bardzo i kończyło się kontuzjami. Także bardzo, bardzo fajne widowisko, które na pewno podobało się.
Tor jest wymagający, o tej porze roku troszeczkę się rozsypuje i zawodnicy, oczywiście mogliśmy jechać do końca zawody, ale chłopacy mówią, że po 4 rundach, po 16 biegach można je zakończyć i wyniki są w zasadzie już jasne i oczywiste. Nie chcieliśmy, młodsi zawodnicy nie bardzo radzili sobie i dlatego wspólna decyzja zawodników o przerwaniu. No, zawody były ciekawe, fajne. Jest trochę zimno, żałuję, że kibice nie dopisali, no ale cóż, to jest taka specyfika w Pile, że liga rządzi się swoimi prawami, a na takie turnieje nie przyjeżdżają, chociaż fajni zawodnicy jechali i dali kawałek dobrego żużla.
Nie za dobrze, ale też no, w sumie no, skończyło się trochę szczęśliwie. Zadecydowały ilość zwycięstw, także no, mogę być trochę z tego dumny, ale trochę szkoda pierwszego biegu, bo coś testowaliśmy i to nie wypaliło akurat tutaj. Musiałbym trochę na tym pojeździć dłużej. No ale ogólnie mogę być zadowolony.
Cieszę się, dziękuję za zaproszenie. Na pewno przypomniały mi się lata poprzednie i powiem szczerze, że klimat, który kiedyś panował tutaj w Pile, jeszcze jest. Tylko wymaga, powiedzmy, jakiejś tam pielęgnacji tego, także bardzo się cieszę, że mogłem wystartować na tym torze. Warunki były dosyć ciężkie, ponieważ tor był bardzo dziurawy, ale wszyscy jechaliśmy na takim samym torze i jestem zadowolony z tego występu.
No na pewno mogę być zadowolony, wiadomo, jest zwycięstwo, to taki najwyższy cel, jaki można sobie postawić przed zawodami. Udało mi się właśnie dzisiaj wygrać, z tego mogę być zadowolony i ze swojej dyspozycji, aczkolwiek no jechało się ciężko, no gdzieś te warunki torowe troszeczkę się popsuły i trzeba było mocno uważać, ale ostatecznie jestem zadowolony i cieszę się z mojego występu.